Znajdujemy się na plantacji truskawki konwencjonalnej w okolicach Poznania. Mamy okres tuż po zbiorach. Wielu plantatorów zastanawia się, co dalej z roślinami. Podejmując decyzję o koszeniu liści na zasadzie, bo tak należy, bo tak się robi od wielu lat. Chciałbym tutaj od razu zaznaczyć, że koszenie liści jest zabiegiem tylko i wyłącznie fitosanitarnym i wykonanie tego zabiegu należy rozpatrywać indywidualnie. To, że sąsiad kosi, nie znaczy, że też należy kosić na danej plantacji. Wykonujemy ten zabieg tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy problem albo ze szkodnikami typu przędziorek, roztocz, albo z opanowaniem chorób grzybowych. Jeżeli zdrowotność liści jest zadowalająca, absolutnie nie wolno, nie należy kosić, gdyż w ten sposób wytrącamy roślinę z prawidłowego funkcjonowania, z prawidłowej równowagi fizjologicznej. Kiedy kosimy liście? Bezpośrednio po zbiorach. Kosimy na wysokość kilku centymetrów, tak żeby nie uszkodzić liścia sercowego, żeby nie uszkodzić szyjki korzeniowej. Część plantatorów decyduje się, żeby skoszone liście od razu wywieźć z plantacji. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, uzasadnione szczególnie wtedy, kiedy mamy olbrzymią presję chorób. Bezpośrednio po skoszeniu liści musimy pamiętać o intensywnym nawożeniu, głównie azotowym, tak żeby roślina jak najszybciej tę masę liściową odbudowała. I musimy pamiętać o wykonaniu bloku zabiegów ochrony przeciwko chorobom grzybowym i przeciwko szkodnikom. Oczywiście do zabiegów ochroniarskich warto również wkomponować zabieg biostymulujący. Niewątpliwie skoszenie liści jest ogromnym stresem dla roślin. Aby ten stres zniwelować, można dodać aminokwasów, na przykład Terrasorb Complex, litr, 1,5 litra na hektar z dodatkiem 0,5% roztworu mocznika. Podejmując decyzję o koszeniu bądź też pozostawieniu liści na roślinach, należy wziąć pod uwagę jeszcze jeden bardzo ważny aspekt. Jeżeli koszenie zostanie wykonane zbyt późno, bądź też odbudowa liści będzie przedłużała się w czasie, bądź też roślina po skoszeniu liści nie zostanie właściwie wyprowadzona ze stresu, należy się spodziewać, iż truskawka we wrześniu Zacznie kwitnąć. To kwitnienie będzie słabe, aczkolwiek ono jest w ogóle niepotrzebne, jest to całkowicie negatywne zjawisko, gdyż w dużym stopniu ogranicza potencjał plonotwórczy w przyszłym sezonie. Kiedy należy wystrzegać się koszenia liści? Wtedy, kiedy mamy rośliny młode, które dopiero tworzą masę liściową. Wtedy, kiedy mamy niesprzyjające warunki pogodowe, utrudniające odbudowanie masy liściowej. Należy pamiętać, że masa wegetatywna musi być odbudowana do sierpnia, kiedy truskawka zawiązuje, inicjuje pąki kwiatowe na przyszły sezon. Jeżeli warunki pogodowe, które panują w danym okresie wegetacyjnym, mogą utrudniać to odbudowanie, należy rozważyć pozostawienie liści niekoszonych.